Siema. Ogólnie ten symulator miałem nagrać już w styczniu, a go nie nagrałem, więc tak, War Simulator. Czekaj, nie wiem już. Nie wiem już, czy War Simulator, zapomniałem. Mam 15 tysięcy, coś tam pograłem 2 miesiące, nie 2 miesiące temu, tylko w styczniu. No styczeń, grudzień to było popularne, chciałem to nagrać, nie nagrałem. Ta gra nie jest już popularna, wiem, ale lepsze to niż Brookhaven, naprawdę nie wiem, co ludzie widzą w Brookhaven. Ale to nie o tym. Każdy ma swoje zdanie. Wy możecie się wypowiedzieć tam na dole właśnie. Dzisiaj gramy w War Simulator i mam problem, bo jest 2:10. 22:10, o mój Boże, Misowskyy umie mówić. No i właśnie ten, w ogóle z miecza zabijemy. Tak zwana kosa gaming. A tak serio to jest dopiero drugi odcinek, a jest 2 lipca i 2 lipca się kończy, więc do końca 2 lipca, czyli do końca dzisiaj, muszę zrobić co najmniej jeszcze 4 odcinki, poza tym 3, żeby było chociaż 5 odcinków, a jutro 3 lipca po live'ie, wy to widzicie oczywiście, ten filmik widzicie tego 5 lipca, najprawdopodobniej o 10, każdy film będzie o 10 przez 10 dni. No i ten film widzicie 5 lipca, ale 2 dni wcześniej był live. Właśnie i po tym live zrobiłem inne odcinki, tak. Jest tutaj czołg. Dzisiaj idziemy do innej krainy. Właśnie. I dziękuję za 20 obserwacji na TikToku. Niestety zaczynam robić filmy. Niestety, niestety albo niestety. No. Więc trochę ogarniam tę grę, trochę nie ogarniam. Na przykład jest taki czołg, który jest OP, a Roku mi go rozwala na jeden strzał z jego ulubionego karabinu, czy tam bazuki, czy tam, no nikt nie wie. I Misowskyy, słuchaj, ty, Misowskyy z przyszłości, robimy ten, muzyczka comeback. Za 3, 2, 1, ma być muzyczka comeback teraz. Nie wiem, czy zrobiłem muzyczkę comeback, czy nie zapomniałem, ale no weź.
She's got some nice long hair and you know that she's a
Komando. W ogóle czasy wojny. Nie? Machine guny i w ogóle super, ale to wygląda jak FBI po roku w Rosji. No dobra, może nie po roku w Rosji, ale po prostu to wygląda jak FBI w średniowieczu, którzy mają jakieś sztucere? Nie wiem, nie umiem mówić. No ale ten, dobra. Travel to a New Era. Mam 15 006 World War 2.
Future. No, tam jest roku. To ten i przy okazji coś kupimy. No, dobra, to tak wygląda. Albo nie, musimy zabić komandosa. Drugie podejście. Nie, nie, znaczy nie komando. Halo, nie mogę się ruszyć. Dobra, ale nie tego komando, tylko przywódcę, bo tam jest jeszcze przywódca. No chyba, że tank. Już myślałem, że mi internet siadł. Chłop tak się cofał do tyłu. <laughs> Nieważne. Są tutaj wyzwania w tej gierce. Można rzucić bombę takim czterem naraz. Wybuchnie albo nie wybuchnie. Zabija, no w większości zabija na hita. Trooperów i panów z nożami, no to tak. A dalej to nie pamiętam. Ciachamy. Nóż kontra ten. Karabinek. Nóż lepszy, pamiętajcie o tym. No i właśnie to jest ten czołg, który jest nikomu niepotrzebny. Wszyscy go nienawidzą. Bo patrzcie, podejdziemy i teraz zginiemy zaraz. Chłopca się odwrócił. Czy ty mnie zignorujesz? Chłop mnie zignorował. Och, nice. Dobra. Albo chociaż chcemy go zobaczyć. O, jest tam. Widzicie? Widzieliście go? Co to było? O, nieważne. Szybko! Uciekamy! O nie, mele! No, mele, dobrze zapamiętałem. Zanim spojrzałem. Zostawcie mnie! Rzucam bombę! Bomba foko! No i tak on się nazywa. O tam, o, community. W ogóle jak zginiemy, to jest takie jakby to, to, to i to. I mój grany wybuch. Dobra, to idziemy do nowej ery. Nie zabiliśmy, ale ten. To nieważne. Travel to New Era 3K. Mogę kupić... Dalej nie. Mogę kupić tylko World War 2. Dobra, kupiliśmy za 3000. Czyli widzę tak, walki statków. Na początku były wojny, teraz są wojny statków. Znaczy tutaj statki grały rolę, nie pamiętam co to było. Ten. Idziemy coś kupić ze sklepu. Trade. Armor. Nie mogę. Naprawdę nie mogę. Explosive. O, mogę. Rangeret.
O, mogę. Sztucer chyba. Mele. No nie gadaj, że nie mogę mele. O, mogę mele. Po prostu ja patrzę źle. World War 1. Armor World War. Gdzie jest jeden? O tu. O, mogę kupić lepszy armor. Pokczam. Dobra. To widzowie, kupujemy lepszy armor. Taktycznie. Kupujemy. Pięknie wyglądam, pamiętajcie. Pamiętajcie, by the way. Kupujemy nie to, tylko to za 500. Kupujemy nowego mele. Mele, mele, czyli nóż. Gdzie to jest? O, maczuga. I właśnie wydałem z dobre 5000 prawie. Nie, nie, 4000. Oj, patrz. Sztucer. Nie, pięknie. Armor mam. Wszystko mam z Worlda pierwszego, nie? World War. Więc nie wiem, czy to się tu sprawdzi. Ale lepsze jest takie coś niż pistolet. Nie ma to, że trzeba przeładowywać. No to jest taki sztucer. Nie? Odcinek już ma 7 minut, ten odcinek będzie miał około 10 minut. Prawdopodobnie pojawi się w następnym odcinku Fortnite, gdzie nie wiem, co będę robił, ale na pewno kupię jedną całą stronę i to będzie chyba temat odcinka. A później będzie znowu Roblox. Nie no, ogólnie armorek wydaje się spoko. Maczuga. Maczuga! Uga buga! Nie. 1923 to się... Danny Brooks. He married the girl next door. And the dobra, nie chce mi się czytać. Coś tam jest, że jakaś postać w wojnie. Chyba losowej imię daje. Poczekajcie. Kupię sobie też nową bombę. Seed Grenade. Za 900. Kupujemy. Tak wygląda moja nowa maczuga. Tak mój nowy pistolet. A tak mój nowy granat. Uwaga, wielki test granata. Rzuciliśmy patyk. Patyk wybuchnie. Zabił! Świetnie. Możecie teraz sobie przewinąć do tyłu i zobaczyć mój ekwipunek teraz versus mój ekwipunek później. Nie wiem, czy będę kontynuował jakby serię z tego, że tak powiem, że będę to nagrywał. No ale może za, nie wiem, 2 miesiące pojawi się to znowu. Nikt nie wie.
Nie, nie, nie. Na niego nie możemy. W ogóle czemu tutaj nie ma czołgu? Tam był czołg jakiś, a tutaj nie ma. A, bo tu jest statek, którego nie ma. Musimy się przez nich przezwać. Uga, buga, uga, buga. Patrzcie, ninja animation. Ale ten odcinek. Znaczy to uga, buga było świetne, nie? Pamiętajcie. Czemu ja mówię pamiętajcie? Pomocy. To tu jest czołg. Nice. Heavy tank. Puciu! Chłopca ma AWP. Znaczy nie, tak, AWP. Kurde, zginąłem. A, trochę dostałem. 7, 6, 7 i te dwa liczby, nie? No, nowej ery nie mogę. Tak wygląda mój ekwipunek, tak wyglądał wcześniej. Znaczy musicie sobie przyznać. Kill 15 Heavy Gunner NPCs. No, tak to wygląda. Są misje i w ogóle 10 minut. Myślę, że to starczy na ten odcinek. Dzięki za oglądanie. Widzimy się w następnym odcinku prawdopodobnie z Fortnite'a jutro o godzinie 10, jak to widzicie. No i co? Bye bye. Następny odcinek będzie może dłuższy.